Uuu, widzowie. Jest już Ziggy. Wy możecie wbijać sobie na moją piosenkę o Ziggy. Ale dzisiaj gram w wydarzenia z Ziggy. A wy wbijajcie na piosenkę. Naprawdę bardzo się z czym staraliśmy. Tak jest. No. Ja oczywiście wybieram gwiazdę do naszego teledysku. No, Ziggy.
Mirror, mirror, who's the drama?
No. Ziggy jak z teledysku. Ja im tam przywalam z całej siły.
Wardrobe malfunction?
O,
Stop!
no nie, no co ty robisz?
Wand ready, hair perfect. Let's dance.
Piorun mnie się walnął. Piorun mi się walnął. Nie, to za
Let the spectacle commence!
wszystko, jak wszystko wygramy. O tak. Nie no, idź stąd. Co tu jest? Za ult! Patrzcie widzowie, lajka daj!
Oh, I do love a climax.
Dobry ulcik. Co z tego, że ulta nie było w teledysku? Ważne, że teledysk się udał. Tak jest. Runda też się wydała. No.
Epic.
Epic. Skrzynka ziggyego. No. Fajne przedmioty. No. Mam pierwszą do czternastu skrzyneczek. No. Ach. No. To jest win. Bierz gwiazdę naszego teledysku. O tak.
No, ja wziąłem sobie kitę. To niech bierze gwiazdy naszego teledysku. O, Ziggy. No, on jest nawet, nie wiem, czy on jest lepszy nawet jak Ziggy z Fortnite'a. Nie.
Oh, did I smell tuna?
Tak. Nie wiem, jak my damy sobie radę, ale musimy sobie dać jakoś radę. Ej, Ziggy, gwiazda teledysku!
Crying cat face.
Ej, no kurde. Dobra, dwa na dwa, przynajmniej sprawiedliwie będzie. Najlepiej nie... Kurde, ale nie w tym sensie. Ale dla nas było bardziej lepiej. Dobra. No, nie, nie, nie. O, ktoś otworzył. No, runda przegrana, ale może następna będzie wygrana. Bo mój młotek się przestał robić. Bo nie mam tego aparatu, tylko młotek, młotek jak widzicie.
Feline frenzy. Back to the internet.
No nie. Jeden na jeden. Dynamike versus Piper. Dynamike wygra! Dynamike! Tak jest! Ostatnia runda decydująca.
I'm magic, baby!
Bounce, bounce, and bounce.
Hmm.
Gotta go to the
No nie. Bum! Lecisz! Lecim, lecim, uszczęśliwi wszystkie dzieci! No, no nie. Wygracie to, wygracie to. Kurwa. No nie. I to jest ten płaczący Ziggy z teledysku.
Din Din Doll, o rap é o som.
Ale przynajmniej fajna muzyczka może mnie uradowić w no. To tak. Sami dobrzy zadymiarze.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Show, yo! People. A Meg jest dobra, bo ma podwójne życie, że tak wszyscy mówią.
Wand ready, hair perfect, let's dance.
I powiedzmy, nie wiem, tak powiem, to jest racja. Meg ma podwójne. No nie. A, to zbiorę klejnoty. Czyli tym bardziej.
A wizard is never late.
Nie. Myślałem, że to nagroda czy coś tego. No gryfa wszyscy, no, no gryfa, no gryfa!
Fabulous.
No kurwa.
Prepare for sparks and drama, darling.
No nie.
Another day.
Nie łbę to nam.
Prepare for sparks and drama, darling. That felt real.
Gdzie jest strzela piorunami? Nie. No. Już go boli, nóżka boli.
You step, I stomp. Fair warning.
Hmm. No.
I'm so ready for this.
No, ulepszę sobie med.
Ready for this.
Mm, mm, mm. No. Już mamy zero biletów, niestety, Ziggy, przepraszamy. Starcie złożone z samych Zigów. Możemy zagrać. No. Gdzie każdy to Ziggy.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
No. No. I mamy dwa kubki. Ziggy strzela piorunami. I też do niedzieli będziemy go chyba do końca niedzieli. Teledysk! Bardzo dobry. Wystrzałowy. No faktycznie, gra taka faktycznie. Dobra, wystrzałowa. Jak jest Ziggy. No dwie skrzynki, napadnę sobie na nie.
That felt real.
No. O Jezu.
No jedzie! O Jezus! Utknąłem! No nie! To było dosyć za trudne normalnie, no nie. Nie.
Nada como um dia após o outro dia.
Jeszcze jedną rundę. Tam braliśmy dwie rundy. Graliśmy w boksy trzy rundy, to tu też zagramy trzy rundy.
Mirror, mirror, who's the drama?
Mm. Skrzyneczka moja!
So forceful.
No nie. Ciągle tylko słyszę te pioruny. O nie, kurczę, teledysk! No, no ja nie mogę. Nie, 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 nie. Oa! Co to jest?
So forceful.
Dzisiaj nie za bardzo dobrze nam idzie. Czy ty, czy ci widzowie potrafią siebie w ogóle zabić? No nie, Boże. Nie mogłem się ruszyć, coś mi pakowali, nie mogłem się ruszyć. No nie, no Ziggy taki początky, ostatnia runda. Musi coś mnie zmienić. Bo Ziggy z teledysku nie może taki być. Mimo tego, że zdarzenie w teledysku takie było. O nie. Ziggy wszechmogący bądź. Dobrego coś zdobądź.
A wizard is never late.
No nie. Nie, on będzie mnie przegonić, tak? No. Dobra. Jeszcze. To się troszeczkę ponawalać. No. No. To. Lecimy.
Wardrobe malfunction?
No. To mnie w ogóle nie trafiło. Że bardzo dobrze.
Shockingly good.
Tak, strzeliłem mu. Jak niego ulta. No. Niech się cieszy tą liczbą kubków.
A.
So forceful.
Nie. My to nie potrafimy ciebie zabić. Ja siedzę w krzakach. Ale w krzakach to się będę ruszać. No. Dobra. I teraz lepiej, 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 dużo lepiej.
But you still haven't seen my best trick yet.
No. Ale było lepiej. Mimo tego, że nic nie dostajemy, to i tak jest bardzo dobrze. I niedługo to wszystko tutaj wygramy.
Din, din, dom, o rap é o som.
No. No to co? Fajna muza. No. Oczywiście jest to nasza skrzyneczka Ziggy'ego. No. No to co, widzowie? No to to tyle. Żegnamy się w tym odcinku. Tak więc możecie czekać na następne, które może jeszcze dzisiaj będą. Pa, pa!